dwudziesty ósmy dzień sierpnia, Krzysztof Trzosek, witam i zapraszam na kolejne w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. W poniedziałkowy wieczór zamykaliśmy kolejkę, a w piątek otworzymy ósmą serię spotkań. We Wrocławiu chcemy napisać nową historię i ligowy maraton zakończyć z prawdziwym przytupem. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę. Nigdy w historii nie wygraliśmy z nimi na wyjeździe i po trzech dekadach czas to w końcu zmienić. Tym bardziej, że po spadku z Ekstraklasy Śląsk próbuje odnaleźć się w pierwszoligowej rzeczywistości. Drużyna z Wrocławia w siedmiu dotychczasowych kolejkach zgromadziła tyle samo punktów co Tyszanie, a w ostatnim meczu doznała bardzo bolesnej porażki z Wisłą Kraków.
Zrobiło się tutaj gorąco. Sędzia musi nad tym zapanować.
W trakcie meczu była duża sportowa złość, która utrzymywała się jeszcze kilka dni po końcowym gwizdku. Nie tak w Tychach wyobrażano sobie spotkanie ze Stalą Mielec. Nikt przy edukacji nie jest zadowolony, bo oczekiwania wobec siebie są zdecydowanie większe.
Nie jesteśmy zadowoleni z tego ostatniego meczu, głównie z tego, że nie, nie wykreowaliśmy wystarczająco dużej ilości sytuacji po prostu pod bramką rywala. Było ich mało, mało tych szans mieliśmy na zdobycie, na zdobycie gola, a z drugiej strony też straciliśmy w dość prosty sposób bramkę. Na pewno oczekujemy od siebie więcej i to chcemy już pokazać we Wrocławiu.
Dużo tej złości było, irytacji, że, że nie wyszliśmy zwycięsko z tego pojedynku ze Stalą Mielec. Tak jak na Puszczy uważam, zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, tak teraz zagraliśmy trochę gorzej, nie na swoim poziomie i, i musimy właśnie to usprawnić, że, że nie może być takiej sinusoidy, że jeden mecz dobry, drugi, drugi gorszy, także złość jest duża, ale dobrze, że ten mecz ze Śląskiem przychodzi już w piątek i, i jest mało czasu. I, i się cieszymy, bo, bo możemy się szybko zrehabilitować za to spotkanie.
Czasu na rozpamiętywanie ostatniego meczu w zasadzie nie ma, bo już w czwartek drużyna wyjeżdża do Wrocławia. Śląsk miał jeden dzień odpoczynku więcej, ale przy edukacji nikogo to nie martwi.
Gotowy będzie oczywiście na pewno. Dość specyficznych metod używaliśmy, ale na pewno będą skuteczne i, i zawodnicy na pewno na dużej intensywności będą pracować na całym boisku.
Będziemy gotowi. Trenerzy dobrze to rozplanują, cały, cały ten okres między Stalą a, a Śląskiem. No taki intensywny czas teraz, bo zagraliśmy, to będzie już chyba czwarty mecz w przeciągu półtorej tygodnia, czy mm, także jesteśmy gotowi na to i, i szykuje się ciekawy pojedynek ze Śląskiem.
To będzie spotkanie ligowych sąsiadów. Tyszanie mają tyle samo punktów co Śląsk i zajmują obecnie czwarte miejsce w tabeli. Trójkolorowi wiedzą jednak, że ich gra przypomina trochę sinusoidę i drużyna chce w końcu ustabilizować formę.
Nie ma co ukrywać, ta drużyna jest nowa i czas działa na naszą korzyść.
Jest to też młoda drużyna, która, która potrzebuje właśnie takiej stabilizacji i do osiągnięcia tego, żeby w każdym meczu trzymać, trzymać podobny, bardzo dobry poziom i myślę, że, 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 że to osiągniemy.
Przede wszystkim chcemy ustabilizować tą formę, złapać serię zwycięstw, bo to jest najważniejsze, uważam, w tej lidze. Jeżeli złapiesz kilka zwycięstw pod rząd, to też ciebie to buduje mentalnie i, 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 i wtedy też buduje się atmosfera w drużynie i oczywiście łatwiej się wtedy gra.
Łatwo po ostatniej kolejce nie jest na pewno drużynie Śląska, która w niedzielę doznała bolesnej porażki z Wisłą Kraków.
pięć zero dla Wisły Kraków.
Śląsk po spadku z Ekstraklasy też nie może ustabilizować formy, ale piąte miejsce w tabeli i jedenaście zdobytych punktów nie jest powodem do niepokoju.
Dużo zmian tam zaszło, tak jak zawsze w sumie, jak zespół spada z Ekstraklasy, musi trochę przebudować zespół na, na pierwszą ligę, ale uważam, że też jest tam dużo jakości. Ostatni mecz im nie wyszedł, no ale uważam, że, że Wisła jest w fenomenalnej formie. Pokazuje to, to w ostatnich meczach, sześć na sześć meczów wygranych, także też nie patrzyłbym na ten mecz przez pryzmat tego, że było pięć zero, to, to, to nic nie mówi o tym, że, że Śląsk będzie słabo wyglądał, to wcale tak nie będzie. Także musimy być przygotowani na, na kolejny ciężki mecz, bo, bo we Wrocławiu to uważam, że będzie jeden z cięższych terenów w tej lidze.
Na pewno drużyną y, ofensywną, drużyną, która, która chce atakować, atakuje bardzo dużą ilością graczy, drużyną jakościową, mają, mają jakościowych piłkarzy, y, są też podrażnieni, bo wiadomo, co wydarzyło się, się w ostatnim meczu z Wisłą Kraków. Natomiast y, to my jesteśmy najważniejsi i, i, i to my chcemy dyktować warunki na boisku, zagrać ten mecz na, na własnych zasadach.
Latem w Śląsku doszło do wielu zmian, ale drużynę wzmocniło kilku ciekawych zawodników. Do Wrocławia dołączyli bowiem ograni na pierwszoligowych boiskach Banaszak, Warchoł czy Kozak, a w bramce postawiono na byłego bramkarza Górnika Zabrze Michała Szromnika.
To zmieścił! Co on zrobił? To jest magia boiskowa w wykonaniu Hiszpana!
Latem Tychy na Wrocław zamienił Marko Dijakowicz, który po dwóch pierwszych kolejkach stracił miejsce w wyjściowej jedenastce. Kolejnym z byłych zawodników trójkolorowych jest Maksymilian Dziuba.
No gdzieś szukał sobie innego miejsca pracy.
Piątkowy mecz będzie również wyjątkowy dla naszego zawodnika. Marcin Szpakowski z wielkim sentymentem podchodzi bowiem do najbliższego spotkania.
Tam się kształtowałem jako w sumie zawodnik, a przede wszystkim człowiek. Bo pierwszy raz tam wyjechałem z domu, mieszkałem poza domem z kolegami w internacie, także tam się przede wszystkim ukształtowałem jako człowiek, nauczyłem się samodzielnego życia i, i Wrocław zawsze będzie miał szczególne miejsce w moim sercu. Spędziłem tam prawie cztery lata, także, także dużo czasu i dobrze wspominam te, te czasy we Wrocławiu.
Początek piątkowego meczu o osiemnastej. Transmisja będzie dostępna na antenie T V P Sport oraz w aplikacji mobilnej.
Po trzydziestu jeden latach ponownie zagramy z nimi o ligowe punkty. Po raz ostatni graliśmy ze Śląskiem Wrocław w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i wygraliśmy wówczas dwa do jednego. Ogólny bilans spotkań jest bardzo wyrównany i na jego podstawie nie można wskazać faworyta piątkowego starcia. Obydwa zespoły po trzy razy inkasowały bowiem komplet punktów, a dwa pojedynki kończyły się bez rozstrzygnięcia. Po ligowym maratonie w końcu będzie można trochę zwolnić. Drużyny na szczeblu centralnym czeka bowiem przerwa spowodowana reprezentacyjnymi zgrupowaniami. Dla trenerów będzie to idealna okazja na pracę z zawodnikami oraz chwila wytchnienia.
Normalna, dobra, ciężka praca, zoptymalizowana praca. Ten pierwszy tydzień przerwy zakończymy sparingiem z Piastem Gliwice i na pewno podsumowanie bardzo dobrej pracy, ale też zindywidualizowanej, bo to w tym wszystkim jest kluczowe, żeby odpowiednie dawki obciążenia dawać piłkarzom. Ci, którzy potrzebują popracować mocniej, to to zrobią, ci, którzy potrzebują się zregenerować, to też to zrobią. No i później mamy krótki mikrocykl do meczu z Polonią Bytom, bo gramy już w piątek. Także no o to chodzi, podtrzymujemy po prostu to, co jest dobre, a będziemy naprawiać to, co trzeba naprawiać.
Ten dzień zmienił oblicze całego zespołu. Choć efekty nie były widoczne od razu, to on konsekwentnie robił swoje. Dokładnie rok temu Artur Skowronek został trenerem G K S-u Tychy. Od tego czasu w klubie trochę się zmieniło, ale szkoleniowiec trójkolorowych ciągle pozostaje taki sam, pełen energii i wiary w końcowy sukces.
Na początku szukał odpowiedniego rytmu, ale z każdym kolejnym miesiącem jego drużyna zaczynała grać jak z nut. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Artur Skowronek został trenerem G K S-u Tychy.
Wierzę w to, że na koniec powiedzą, że naprawdę to był dobry wybór.
Od tego dnia poprowadził drużynę w trzydziestu czterech ligowych meczach, wygrał piętnaście spotkań, jedenaście zremisował, a osiem przegrał. Średnia punktów wynosi jeden i sześćdziesiąt cztery setne na mecz, a bilans bramkowy pięćdziesiąt sześć do czterdziestu trzech.
No ja mam nadzieję, że taka głęboka ocena to, to jeszcze naprawdę przed nami. No, wierzę w to, że tutaj naprawdę piękne chwile, które razem zbudujemy. Bardzo mocno wierzę w to, że razem z ludźmi, których mam wokół siebie, napiszemy naprawdę piękną historię w naszym klubie. Na pewno wiele rzeczy zawsze można zrobić lepiej. Na pewno początek no, był fatalny wynikowo i dopiero później pozbieraliśmy się i, i odpaliliśmy, kolokwialnie mówiąc, i punktowo, i też piłkarsko. Uważam, że cały czas ta drużyna się rozwija, więc tak jak mówię i podkreślam, wierzę w to, że najlepsze dopiero przed nami.
Prowadzony przez Artura Skowronka G K S był rewelacją rundy wiosennej poprzedniego sezonu i był bardzo bliski wywalczenia prawa gry w barażach o Ekstraklasę. Szkoleniowiec trójkolorowych był również wyróżniany indywidualnie.
Ludzie, którzy ze mną, którzy ze mną współpracują, właśnie to, to czują.
Dwukrotnie został bowiem wybierany trenerem miesiąca rozgrywek pierwszej ligi i niemal na każdym kroku był komplementowany przez kibiców i ekspertów.
Najlepsze momenty to no, w moim odczuciu wiążą się właśnie z tym rozwojem. Rozwojem tego, jak budujemy klub, jak budujemy te aspekty sportowe. Nie tylko myślę tutaj o boisku. No i pewnie też To, jak piłkarze się rozwijają i e, oczywiście z jednej strony jesteśmy smutnie zawiedzeni, że piłkarze, których rozwinęliśmy, nie są dalej z nami, ale no jest to też pewna naturalna kolej rzeczy, że, że taki rozwój później e, im się odpłaca, myśląc o tym, że no, kilku z nich jest dzisiaj w Ekstraklasie już. Ja wierzę w to, że do nich tam za chwilę dołączymy.
W bieżących rozgrywkach Tyszanie są na czele ligowego peletonu. Zespół pomimo wielu zmian w letnim okienku transferowym zajmuje obecnie czwarte miejsce i cały czas prezentuje efektowny dla oka styl, czyli dużą intensywność i grę wysokim pressingiem.
Start na pewno dobry, myśląc o tych meczach pierwszych, na pewno zapunktowaliśmy solidnie, ale no nie satysfakcjonuje nas te czwarte miejsce, bo wiemy, jak bardzo mocno ciasno jest w tej tabeli, jak bardzo wszystko jest płaskie i dwa, trzy mecze mogą determinować bardzo duże zmiany w tej tabeli, a mieliśmy okazję, żeby, żeby odjechać, ale też to uczy pokory, pokory z dobrym balansem pewności siebie i chociażby ostatni mecz pokazał, że trzeba być bardzo mocno czujnym zawsze i, i na pewno to doświadczenie nie było potrzebne, ale z perspektywy czasu uważam, że wszystko jest po coś.
Czy po roku pracy w Tychach trener czuje się już w pełni zakorzeniony w klubie i mieście?
No to jest krótki okres czasu, więc na pewno wielkie rezerwy, ale dobrze czuję się tutaj w tym środowisku. Mamy wokół siebie naprawdę fantastycznych ludzi, którzy są po prostu głodni sukcesu. Widzę i czuję ogromną pasję. Cieszę się, że zapalamy taką iskrę, żeby to nigdy nie uciekło i uważam, że to jest duża szansa na to, żeby wspólnie razem łapać cały czas taki mocny wspólny cel, żeby wreszcie do tej ekstraklasy wrócić. I, i ten cel nam codziennie daje takiego kopa, żeby dawać po prostu cały czas maksa i no, to uczucie wokół ludzi, których się ma, powoduje, że, że właśnie, że właśnie tak jest. Także tak, bardzo dobrze czuję się w Tychach, w klubie. Wierzę w to, że, że to będzie trwało.
Ta historia nadal będzie się pisała na naszych oczach i wszyscy mocno wierzymy, że zakończy się happy endem.
Na koniec zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której zostanie przeprowadzona pierwsza zmiana w drużynie G K S-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy V I P na kolejne domowe spotkanie z Polonią Bytom. Przypominam, że konkurs jest tylko i wyłącznie dla użytkowników subskrybujących kanał G K S Tychy T V. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za dwa tygodnie.